Moja droga, moje ulubione pytanie, kto ty jesteś?
Jest taki wiersz, wiesz, <laughs> który mówi, podaje odpowiedź od razu. Czyli Polak mała, ja bym powinnam powiedzieć Polka mała. No dobra, kim ja jestem? To jest takie pytanie, wiesz, które jak się zadaje ludziom, którzy są w nieustannym rozwoju, to <laughs> pytanie jest mocno prowokujące do zastanowienia się i wchodzenia w głąb.
Mhm.
No i tak odpowiem Ci rzeczywiście, podążając za tym pytaniem, że jestem kobietą.
O,
Tak. Nawet przyzwyczajam się do myślenia o tym, że jestem mądrą kobietą.
pięknie.
Też mam zgodę na to, aby myśleć o sobie, że jestem piękną kobietą. I dużo ról zawodowych, które też za mną stoi, a więc coachką, terapeutką, trenerką umiejętności społecznych. Piszę od kilkunastu lat poradniki, też we współpracy podręczniki, a więc dużo rzeczy gdzieś tam za mną stoi i bardzo mi pasuje, że tego jest wielość i że ja mogę w tym wszystkim jakoś, wiesz, tak przemieszczać się i mieszać.